Znajdziesz. Transport. Kurwa, na tym deszczu jak ślisko. Aha. No to cholero jedna.
A po swój motor idę.
No właśnie, no to
Biorę specjalny. On kosztuje chyba z 5 milionów. Takiego motora jeszcze nie widziałeś. Patrz to.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Seba.
Nie wysłał.
Za co?
No nie wiem, myślałem, że to tak nie zabija od razu.
No jednak zabiło.
No. Dopiero teraz się dowiedziałem o tym. Ale ogólnie motor fajny.
No i ciężarówka. Jedna ciężarówka?
3. Niestety. Kurwy, syny zajebane.
Coś ty zrobił?
A słup mi wyskoczył.
Kurwa mać, a mi gościu się wpakował w ten.
Dostałem 100 tysięcy. Za auto. Ale wydałem 50, więc 50 tysięcy.
Aha.
Damian, mamy tylko 27 minut. Nie żeby coś.
Wiem.
Więc to nie jest za dużo. Nie, ten motor jest zawalisty, bo jak jakieś auto wyskoczy, to dajesz sobie, żeby skoczył ten motor i nie wlatujesz w auto, nie? Masz nawet nitro.
Mhm.
Właśnie, które tak zabija. Kurwa, problem. Na hita poszedł.
<laughs> O, bo ma problem?
Tak, miał problem. Już nie będzie miał nigdy w życiu. W życiu, chyba że poza życiu. Śmieciarki, ja pierdolę.
Trzeba było go zapytać, masz chuju problem?
No spytałem. Tak jak już go jebłem.
No. Nie gadaj, że śmieciarki są.
A jak?
Kurwa mać, brawo.
Kurwa.
<laughs> To było dobre. A jak się odwrócił po chwili dopiero wywrócił się.
Kurwa, jeszcze ja przyjebałem ten. Dobra, żarty żartami, ale... 25 minut.
No. A ja już koło kasyna.
No, ja dopiero wyjeżdżam.
Co?
Ja dopiero wyjechałem, bo mnie oczywiście ktoś musiał skasować, nie?
No tu pół miliona dostanę za to. Bo tam nie było pełnego zasobu, ale trzeba było wystartować.
Aha.
Ale Kajo nie wiem, czy nie zrobimy.
No.
Albo jakiegoś napadu coś.
Aha, jednak?
Coś na szybko, wiesz. Żeby się zasoby uzupełniły.
No, no,
W międzyczasie, a tu przygotowania będziemy robić, to idzie szybko, nie?
żeby kasę zarobić. Mhm.
Czyli ze wszystkiego łącznie myślę około 5 milionów wyjdzie. Jak wszystko zrobimy. A dzisiaj można dłużej pograć w sumie.
No, które i tak zaraz rozpierdolisz.
No. No bo co mam robić w tym GTA?
No, w sumie już.
Nie ma nic już takiego fajnego.
Oni i tak się nie starają już, kurwa, w tym GTA.
No. Potem tylko będę myślał nad innym klubem motocyklowym niż tutaj.
W dup i w dup. Aha.
Zobaczę w innym miejscu, w innych lokacjach jeszcze. Będziemy sprawdzać, jeździć po wszystkich.
Mhm.
Ale szkoda, że busa Lostów nie mam. On jest ogólnie nieosiągalny.
A. A nie można go kupić?
Nie.
Mi się wydaje, że można.
Chyba że nie znalazłem.
Na Warstocku mi się chyba wydaje, że był.
O, to jak będzie, to go na pewno kupię.
Ja kończę to i zobaczę. Bo mi się wydaje, że można go kupić, ale głowy się nie dam uciąć.
No mi się wydaje, że też się dało, ale nie wiem, czy potem tego nie usunęli. Mi się wydaje, że było to przez chwilę.
No tak, kurwa usunęli to.
Ale mogliby DLC z motocyklami dodać.
Nie wiem, no ja się zastanawiam, co dodadzą w grudniu.
Nic. Jeden nowy budynek i 5 aut.
Ja,
No i tyle.
tak, i to będzie kurwa tyle.
Mają tyle kurwa kasy ze sprzedaży, a tak oszczędzają. No ja rozumiem, robią GTA 6, ale piątka dalej jest aktywna i to jest najnowsza jej gra, chcąc nie chcąc.
No właśnie.
Więc no powinni ją utrzymać, żeby swoich jakby, to nie patrzeć, klientów zachęcić, żeby szóstkę kupić, nie?
No. Mhm. No tak.
Zrobić jakiś event ostatni, nie wiem, przed szóstką, ze 2 miesiące wcześniej zrobić DLC, co przejście całego DLC, kupienia wszystkiego zajmie 2 miesiące, takie pożegnaniowe i tyle, nie?
Tak.
Albo na przywitanie zrobić DLC w piątce jeszcze.
No, mogliby zrobić.
No albo kto grał w piątkę powyżej roku na przykład, no to żeby mógł też przenieść sobie, nie?
No ale... No tak.
Bo ja bym chciał przenieść osobiście, inaczej bym nie chciał. Znaczy, nie chodzi mi ogólnie o auta, nie? Bo auta nie będą na pewno te same tam.
No nie, na pewno nie.
Ale żeby przenieśli kasę, którą łącznie zarobiłem tu w GTA. Albo chociaż jakiś procent, 10% nawet tego.
No, też bym chciał, też mogliby zrobić, żeby można było kasę przenieść, no bo ja gram ogólnie, mówię, ja gram od 4 lat, od 4 lat kasę cały czas zbieram. Z początku wiadomo, że to było tak, że zbierałem kasę, wydawałem,
No to ja też łącznie z 200 milionów, nie?
no bo o kur... Ja mam,
Coś tam kiedyś patrzyłem w dorobku. 200 czy 300 milionów łącznie zarobiłem.
aha,
Więc sporo.
nie, ja od jakiegoś czasu zacząłem kasę zbierać i aktualnie mam 53 bańki.
Ja tam nie zbieram, ja wolę wydać.
Miałem więcej, co prawda, ale trochę się wydało.
Ale masz mniej rzeczy kupionych.
Nie, no, praktycznie wszystko mamy kupione, co może być w GTA, ale
Ale nie najdroższe. Ja na przykład mam wszystko najdroższe.
no. Nie, no bo jakbym sobie kupował wszystko najdroższe, nie?
No.
No to ja nie wiem, czy bym miał teraz kasę.
No teraz klub motocyklowy bym ci radził kupić, bo jest na zniżce 30%.
Mhm.
Więc fajnie cenowo by ci wyszło. Mówię, zobaczysz sobie lokalizację, bo będziemy jeździć zaraz pewnie.
No.
Zaraz będziemy patrzeć i potem chyba Kajo, nie?
Mhm.
Ja sobie jadę motorkiem.
A ja tą jebaną ciężarówkę.
Nie wiem, co się stało, ja wolę teraz jeździć motorem w GTA. Ale nie, chyba ten bus będzie, mi się wydaje. Bo pamiętam, że było DLC The Lost kiedyś. Nie wiem, czy kojarzysz.
No, tak. No, to musi być w takim razie.
Mi się wydaje, że jest.
Nie wiem, ja to skończę i...
Nie, ja już sprawdzę.
Ale to weź sprawdź. Mi się wydaje, że widziałem jaki...
Mi się wydaje, że będzie w Warstocku.
No w Warstocku to na pewno, bo to jest pojazd taki...
Specjalny, jakby nie patrzeć.
No... A oni tam mają przeważnie.
Nie ma. Nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
A to chuj. Jak nie ma, to trudno.
Chyba że jest w tym bieda sklepie, ale to ty już sprawdzisz.
Nie, też chyba nie będzie.
Jak dostarczysz to już sprawdzisz i tego. To sobie sprawdzisz, czy tam jest i będziemy po klubach jeździć motocyklowych, które można kupić.
Mhm.
Bo ta lokalizacja tu, co mam, jest najdroższa, nie? Ale ja chcę z jakimś fajnym parkingiem czy coś jeszcze, nie?
A no. Mhm. Powiedz mi, wyrobimy się, czy niekoniecznie?
Ja się wyrobię. Bo jeszcze jeden został, nie?
Tam jeszcze... No właśnie wiem, teraz nie wiem, czy mi po to iść, czy...
Nie, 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 ja już jestem blisko, 2,5 kilometra niecałe.
Okej.
Więc dostarcz to i zobacz wszędzie w zasadzie, czy nie ma tego busa.
Mhm.
Mi zależy na nim.
Na pewno był, chyba że wywalili, ale...
No mi się wydaje, że wywalili, ale nie jestem pewny. Może na bieda sklepie będzie, bo zresztą tam jest te burrito zwykłe, więc możliwe, że te burrito też będzie. Zresztą jest te nowe burrito, nie?
Najpierw to ja na
Ten nowy bus terenowy.
Najpierw to ja na Warstocku zobaczę.
No, to jeszcze można teraz już sprawdzić, bo
No zaraz sprawdzę tylko podstawy.
zresztą masz teraz jedną dostawę, nie?
Dobra.
Internet, podróże i transport,
Kurwa, 5 km i 300 metrów.
Warstock.
Na Warstocku nie ma, ale możesz sprawdzić.
Poczekaj właśnie. Na pewno to jest kurwa od chuja radiowozów.
Ja radiowozów już chyba nie będę kupywał, chyba że jakiegoś suwa. Bo ja nie czuję potrzeby mieć tylu radiowozów za taką kasę. Z 3,5 miliona radiowóz, kurwa.
Jest jeden, nie?
Ale zwykły.
Dorado Cruiser za 3 miliony 700 tysięcy.
No. Lecluser, tak?
Dorado Cruiser.
Aha, ten SUV, no, no, no. Ale to już jest po zniżce, czy bez zniżki?
Bez.
A. I pasuje też zrobić kasyno, żeby stroje policyjne sobie odblokować.
No to można zrobić, tylko przygotowania trzeba by też
Ja tam miałem chyba parę zrobionych.
odwalić, nie?
Na pewno zwiad był zrobiony. Chyba że mi usunęli, nie wiem. No to dużo usuwają rzeczy.
Nie, to chyba jest tak, że
Mhm. I ewentualnie tam. A ile drzwi ma, to nie wiem, nie powiem ci.
ale